Wolne IRC. Obywatele sarmaccy chcą wolnych miejsc publicznych.
Afera z lotniskiem. Alrain i Erboka pokłóciły się o miejsce pod hangarem.
Maraton wyborczy. Wszystkie urzędy WVRP zostają opróżnione i wybrane od nowa.
Wybory. Wybory do Sejmu Sklawinii się nie odbyły, ponieważ kandydatów zgłosiło się tyle samo, ile jest miejsc w Sejmie. Witam Państwa, wydarzenia telewizji Trizondal, z Wami Onufry Mrkowski i Hanna Sawanna.
Witam Państwa.
Sarmacki senator Bartosz Wontorn-Mackiewicz rozpoczął zbieranie podpisów pod pierwszą w historii Księstwa Sarmacji obywatelską inicjatywą, a mianowicie projektem ustawy o niezależnych i samorządnych miejscach publicznych. Jest to wynikiem wspomnianej w ostatnich wydarzeniach afery wokół sarmackiego kanału IRC. Wnioskodawcy chcą, aby sarmacki kanał IRC cieszył się niezależnością w zapewnieniu porządku oraz egzekucji prawomocnych decyzji władz na swoim podwórku. Wnioskodawcy chcą rozmawiać wolnie od poczucia, że w gorącym punkcie wymiany zdań jeden z nich zostanie ukarany mandatem karnym. Aby projekt trafił na ręce marszałka Izby Poselskiej, musi zebrać przynajmniej 16 podpisów. O rozwoju sytuacji będziemy informować.
Zakończyło się zgłaszanie kandydatur do wyborów do Sejmu Rzeczpospolitej Sklawińskiej. W związku z tym, że zgłosiły się tylko trzy osoby, nastąpiło automatyczne uzyskanie mandatów ze względu na to, że sklawiński Sejm liczy właśnie tyle osób. Po złożeniu przysięgi poselskiej mandaty uzyskali następujący Sklawińczycy: Guedes de Lima, Michał Siduniak i Pedro Cavalario. W najbliższym czasie marszałek Sejmu poprzedniej kadencji Guedes de Lima zwoła grono posłów na obrady w celu wyboru nowego marszałka.
Wokół mikroświatowego lotniska wybuchła wielka afera. Przypomnijmy, jakiś czas temu triumvirat Erboki przejął zupełnie nieaktywne lotnisko od Solarti, wprowadzając na nim swoje porządki. O ile do pewnego czasu wszyscy byli zadowoleni, o tyle niedawno okazało się, że z lotniska usunięto sułtanat Alrain. Jak twierdzą sami przedstawiciele sułtanatu, Erboka nie skontaktowała się z nimi w tej sprawie. Dopiero gdy zorientowano się w sytuacji, wysłano zapytanie do triumviratu. Okazało się, że Alrain usunięto ze względu na podejrzenie o oszustwo, gdyż to państwo utrzymywało się cały czas na pierwszym miejscu na lotnisku. Przedstawiciele sułtanatu twierdzą, iż mają po prostu aktywnych obywateli, którzy codziennie klikają w madr lotniska. W mikroświecie uważa się, iż wyrzucenie Alrainu bez przedstawienia żadnych dowodów na oszustwo jest co najmniej karygodne. Sugeruje się także oddanie lotniska pod zarząd Organizacji Polskich Mikronacji bądź innej organizacji, aby nie dochodziło do takich wydarzeń. Póki co w geście protestu przeciwko działaniom Erboki powstał port morski, który ma być alternatywą dla lotniska. O całej sprawie będziemy informować na bieżąco.
Al-Rain wywołało skandal także w planecie Mikronacji. Od pewnego czasu prasa tego państwa widnieje na pierwszej pozycji, co uniemożliwia innym gazetom przekazanie ważnych wieści i sprawia, że tematy niepromowane przez sułtanat szybko znikają z przysłowiowej tapety. O zjawisku tym żartobliwie poinformowała redakcja Strony Obywatelskiej Królestwa Natalii, co jednak zostało zignorowane przez społeczność mikroświatową. Niedawno jednak Grodziska Agencja Prasowa zajęła się tym tematem już bardziej na serio i zaprezentowała zrzuty ekranu udowadniające oszustwa Al-Rainu. Sami zainteresowani bronią się błędem w skrypcie agregacji gazety. Początkowo administrator planety Mikronacje Marcin Pośpiech udzielił ostrzeżenia prasie sułtanatu, ale po powtórzeniu sytuacji ostatecznie zablokował agregację Ekspresu Al-Raińskiego, ogłaszając, iż przywróci ją, gdy zostaną naprawione błędy ze skryptem agregacji.
W V Rzeczpospolitej Polskiej zakończyły się wybory na stanowisko prezydenta. Nowym włodarzem VRP został Kazimierz Modliński. Pokonał on w drugiej turze anarchorealistę 5 głosami na swoją korzyść. Prezydent elekt wygłosił już expose i złożył przysięgę prezydencką.
Prezydent V Rzeczypospolitej wprowadza w kraju nowe porządki. Między innymi powołał nowego ambasadora VRP przy Organizacji Polskich Mikronacji, którym został Czesław Zenek. W Pięciopolsce jest także zatrzęsienie wyborów, gdyż niedawno trwały wybory na stanowisko administratora technicznego, poprzez które Daniel Rawiński został AP VRP. 9 stycznia rozpoczną się wybory do Sejmu, a 10 Pięciopolanie będą wybierać sędziego.
W odpowiedzi na działania promocyjne Królestwa z Holandii w Sarmacji powstała grupa mająca na celu promocję tego kraju. Grupa ta działa pod nadzorem Ministerstwa Dziedzictwa Narodowego i automatycznie zostali do niej zaproszeni najwyżsi urzędnicy państwowi, lecz może do niej dołączyć każdy chętny Sarmata.
Poseł Księstwa Sarmacji Andrzej Cikowski złożył wniosek o uchylenie rozporządzenia kanclerza o podwyżce pensji urzędnikom państwowym. Swój wniosek zaargumentował tym, że nowe regulacje doprowadzą do zwiększenia wydatków budżetowych, a to z kolei do zwiększenia różnego rodzaju danin na państwo. Krótko po tym kolejny poseł Piotr von Cetnarowicz złożył projekt zmiany regulaminu Izby Poselskiej, który ma na celu przywrócenie debat nad uchylaniem dekretów jego książęcej mości i rządowych rozporządzeń. Obecnie zamiast debat, wszelkie uchylenia tych aktów prawnych są od razu głosowane, co zdaniem posła von Cetnarowicza stawia Izbę Poselską w niekomfortowej sytuacji, zaś ona sama nie jest instytucją, która może sobie pozwalać na działania do skoku. O rozwoju sytuacji będziemy informować na bieżąco.
A teraz trochę o TVT. Otóż od dzisiejszego wydania będziemy udostępniać naszym widzom nasze materiały w wysokiej rozdzielczości, czyli inaczej mówiąc w HD. Wystarczy w czasie odtwarzania wideo na nie kliknąć i otworzy się strona YouTube z tym samym plikiem. Potem trzeba pod nim kliknąć oglądaj w wysokiej rozdzielczości lub Watch in HD. Dzięki HD będziecie mogli Państwo oglądać naszą telewizję w o wiele lepszej jakości.
A teraz zapraszamy Państwa na prognozę pogody.
To były wszystkie wydarzenia, o których chcieliśmy Państwu opowiedzieć. Z Wami była Hanna Sawanna i Onufry Mrykowski.
Do widzenia.